Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Małgorzata Frymus, witam w piątkowej rozmowie pod krawatem. To ostatnia rozmowa pod krawatem przed wakacjami. Naszym gościem jest dziś dyrygentka i założycielka chóru Politechniki Morskiej, profesor Sylwia Fabiańczyk-Makuch. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dziękuję bardzo, że znalazła Pani dla nas czas, bo wczoraj wieczorem jeszcze późno trwały próby do dzisiejszego koncertu z Filharmonią imienia Mieczysława Karłowicza, ale wszystko nie w Filharmonii, ale w Teatrze Letnim, muzyka filmowa.
Mhm. Tak. Tak, tak. Muzyka filmowa. Pięknie chcemy zakończyć ten sezon artystyczny. Mówię tutaj o chórze Politechniki Morskiej, bo Filharmonia już w zasadzie zakończyła sezon artystyczny. Lekki, piękny koncert, zapraszamy wszystkich. Wydaje mi się, że jeszcze ostatnie bilety są w sprzedaży, także jest okazja spędzić ten wieczór z nami. 21 dzisiaj wieczorem. No cóż mogę powiedzieć, hity muzyki filmowej.
Jeszcze będzie jasno. Hity muzyki filmowej, co takiego będzie?
Zaczniemy, jak będzie jasno. Myślę, że zakończymy już zupełnie przy światłach, tak.
Przy lekkim zmroku.
Hity, bo piękne utwory Johnny'ego Williamsa, innych Morricone, znanych oczywiście kompozytorów muzyki filmowej. Między innymi nasi panowie zaprezentują się w Bella Ciao słynnym. Zaśpiewamy wspaniały stand-up z filmu Harriet. Wiele, wiele innych. Park Jurajski wybrzmi. No, zapraszam Państwa serdecznie, bo to będzie naprawdę wspaniała uczta duchowa i myślę, że też taka sympatyczna rozrywka.
Jak się z panem dyrektorem Przemysławem Neumannem pracuje, bo to przecież wciąż jeszcze bardzo świeży, byśmy powiedzieli, dyrektor Filharmonii, choć akurat będzie pierwszy sezon za nim.
Tak. Mhm. Tak. No, pan dyrektor jest bardzo, bardzo wymagający, ale jest to no, profesjonalista <laughs> w pełni. Bardzo, bardzo dobra jest ta współpraca, bo no, wiemy, czego od nas oczekuje, bardzo zwraca uwagę na szczegóły, ale to już nasze drugie spotkanie z panem dyrektorem Neumannem, bo już śpiewaliśmy w grudniu podczas, w zasadzie przed świętami Bożego Narodzenia, koncert również związany z muzyką filmową, bo to były utwory z filmu Kevin sam w domu. I ta współpraca była bardzo owocna i myślę, że tym razem będzie podobnie.
Jak państwo chcą sprawdzić, to zapraszamy dzisiaj wieczorem do Teatru Letniego w Szczecinie. To w ogóle jest niezwykłe, że w ciągu ostatnich lat muzyka filmowa zyskała na tak wielkiej popularności, że nie tylko słuchamy płyt, ale chcemy osobnych koncertów i nawet bym powiedziała nowych interpretacji. Wiemy, że czasami trzeba niektóre partie chóru albo może dopisać, albo rozpisać, albo zabrać jakiemuś instrumentowi.
Proszę przyjść i zobaczyć wieczorem. Ale to taki bardzo pracowity czas. Myślę, że czerwiec to ja tym bardziej dziękuję, że zechciała Pani znaleźć dla nas czas, dlatego że kiedy umawiałyśmy się na rozmowę, to była Pani w pociągu. Być może do tego pociągu dzisiaj w nocy jeszcze wsiądzie w Warszawie, bo tam bardzo ważna rzecz się dzieje.
Jest taka możliwość. Tak.
Tam druga część zespołu, możemy tak powiedzieć, jest.
Tak. Ostatnio taki dość to się stało, może nie tradycją, ale naprawdę zdarza nam się być w dwóch miejscach naraz i to już <laughs> od paru lat, dlatego że możemy sobie na to pozwolić. Zespół jest bardzo liczny, liczy ponad 100 osób. Mamy jeszcze przecież dodatkowy zespół w naszej Politechnice Morskiej, ale tylko pań.
Ale tylko pań.
To jest zupełnie osobny twór, osobny zespół, który prowadzi nasza absolwentka Akademii Sztuki Dominika Mastalerczyk. Natomiast no, tutaj w tym przypadku to, o czym mówimy, druga część zespołu bardzo intensywnie w tej chwili pracuje od środy w Warszawie i pracuje nad niezwykłym projektem. Będę mogła zdradzić szczegóły.
Znaczy nawet nie możemy powiedzieć, co się teraz dzieje.
Nie mogę powiedzieć, co tam się dzieje. Mogę tylko powiedzieć, że to jest olbrzymia produkcja i niezwykły koncert, który już niedługo będzie miał miejsce.
No to jak dzielicie zespół? Ciągniecie losy? Kto w którym projekcie?
Chórzyści się cały czas zastanawiają, jakie są kryteria tego mojego wyboru niejednokrotnie.
Aha, czyli pani dyrygent decyduje, kto idzie do jakiego projektu.
Ja mam jakiś tutaj razem z naszą panią prezes mamy takie swoje trochę tutaj tajemnicze sposoby na to, w jaki sposób no, podzielić ten zespół. Oczywiście podzielić na zasadzie takiej, żeby każdy był zadowolony i każdy miał satysfakcję olbrzymią. I tak się dzieje. No myślę, że to jest bardzo, bardzo skuteczne. Nie mogę zdradzić, jak to się odbywa i według jakich kryteriów.
No dobrze, no to tym bardziej też się nie dowiemy, jak porozmawiajmy chwilę o przyszłości, tej najbliższej, dlatego że już w połowie lipca, może wcześniej nawet w pierwszej dekadzie lipca wylatujecie daleko, daleko do Japonii na Expo 2025, do Osaki, dobrze pamiętam?
Dobrze, dobrze, tak. To jest, no niestety, tak.
No i tam też nie leci cały zespół, tylko a może aż 45 osób.
No to są bardzo trudne wybory i dla mnie niezwykle naprawdę skomplikowane i kosztuje mnie to mnóstwo stresu, bo ja bym najchętniej zabrała cały zespół, tym bardziej, że chórzyści pracują no z niezwykłym zaangażowaniem i ta pasja, to wszystko naprawdę to jest widoczne. Zresztą jest to widoczne na scenie, dlatego tyle zaproszeń, tak bogaty sezon, który właściwie no, kończymy powoli. Mogłam do Osaki zabrać ze sobą 45 osób i to też tak naprawdę
I oczywiście tyle zabieram.
zaproszenie zostało wysłane dla 40 osób. Udało mi się wynegocjować jeszcze te kolejne 5. Więc jedziemy w 45-osobowym składzie na zaproszenie Ministerstwa To jest wielkie wyróżnienie dla nas i zaszczyt. Reprezentować Polskę na Expo 2025 w Japonii, w Osace. No myślę, że to będzie niezwykłe dla nas przeżycie. Już w Japonii byliśmy, braliśmy udział.
O, no ale Japonia to jednak nie malutkie miasteczko, <laughs> tylko duże.
Tylko nie byliśmy jeszcze w Osace, nie.
Tak.
Myślę, że też zobaczymy Kyoto, to też jest jakieś miejsce, gdzie ja zawsze marzyłam, żeby się znaleźć. Także no, czeka nas potężny koncert. Wiemy, że wcześniej był Leszek Możdżer, z którym koncertowaliśmy w listopadzie przecież. Wielu, wielu artystów z Polski, tym bardziej bardzo się cieszymy, że możemy tę naszą kulturę lekko związaną, bo my bardzo różnorodny program zaprezentujemy, ale przede wszystkim program związany z tą tematyką morską, czyli z utworami, które zostały dla nas napisane, dedykowane chórowi Politechniki Morskiej.
A już trochę się tego zebrało.
No, jest to naprawdę już obszerna biblioteka, bo tych utworów mamy mnóstwo i kolejne się piszą i już niedługo kolejne utwory wybrzmią.
No właśnie, z tego co wiem, to w październiku będzie kolejne prawykonanie, ale o tym może za chwilę. Kiedy poczuliście, że przestaliście tylko reprezentować Szczecin, Politechnikę Morską, tylko no właśnie staliście się taką reprezentantem Polski?
To znaczy my głównie chyba czujemy się reprezentantami tego miasta i regionu i to nas bardzo cieszy. I ta tematyka właśnie marynistyczna, dokładnie, to jest wielkie wyróżnienie również dla nas i bardzo jesteśmy z tego dumni.
No, bycie ambasadorem zobowiązuje.
Inne nagrody, które właśnie przyznało nam miasto i to, że nas miasto docenia, i miasto, i tutaj region, to jest dla nas bardzo, bardzo niezwykle ważne. Stąd te koncerty ostatnie, w których braliśmy udział 2 czerwca, to też jest właśnie takie podkreślenie tego, że jesteśmy tożsami z tym naszym Szczecinem wspaniałym. To przede wszystkim to, że możemy reprezentować Polskę, bo też reprezentujemy Polskę w innych, na przykład podczas konkursów, gdzie jesteśmy wybrani jako jeden tylko chór z całego na przykład naszego kraju do reprezentowania w jakimś zupełnie egzotycznym miejscu i tak też będzie w tym roku.
No tak jak na przykład będzie w tym roku w Indonezji, bo już polecicie tak daleko, to chyba to przy okazji dało się połączyć, więc stąd tych kilka chwil na zwiedzanie.
Tak, jedziemy do Indonezji. Tak, tak, tak. To jest dokładnie. Pomyślałam, że jeżeli już no, przebędziemy tak potężną trasę i ten lot będzie naprawdę no, też pewnie okupiony dużym zmęczeniem, to postanowiłam pomyśleć o jakiejś takiej atrakcji. Atrakcja, nie atrakcja, bo to będzie znowu konkurs. Mam nadzieję, że będziecie Państwo bardzo mocno trzymać za nas kciuki, bo to będzie coś, to troszkę jakby pojechać w paszczę lwa tutaj, jeśli chodzi o konkurs w Azji, gdzie przyjadą chóry z Filipin, z Indonezji.
No już zaczynamy.
My się mierzyliśmy już niejednokrotnie topem.
Te, które dzisiaj są naprawdę na takie top of the top.
To są absolutnie tak, najznakomitsze zespoły w tej chwili na świecie. Filipiny, z którymi rywalizowaliśmy niejednokrotnie.
W Goricji 2 lata temu, we Włoszech, będąc również z chórem z Filipin, mieliśmy okazję się zmierzyć na konkursie i to jest jeden z naszych też wielkich sukcesów, bo my tam wygraliśmy generalnie Grand Prix i te wszystkie nagrody, więc pokonaliśmy chór.
No ale wiemy doskonale, że jeżeli chodzi o Filipińczyków, to wygrać raz to nie znaczy wszystko, tylko to dopiero początek.
Dokładnie. Tylko tam będziemy mieli głównie <laughs> chóry z Filipin i z Indonezji i właśnie z tamtych stron wiele chórów z Chin. Już wiemy, to znaczy takie mamy takie przecieki, <laughs> mogę powiedzieć, że tam będzie około nawet 100 chórów, 50 lub 100 chórów i to są różne, dwie wersje mam. Wystawiałabym na tę...
Ale myślę, że nawet te 50 to już jest taka...
To znaczy, to już nie ma znaczenia, <laughs> czy będzie 50 czy więcej chórów na tym konkursie. Komisja jest kilkunastoosobowa, która będzie się chyba dzielić na różne składy, więc no, czeka nas tam wielkie, wielkie wyzwanie.
To życzę wam też przy okazji miłego odpoczynku w tej Azji. Nie będzie was prawie 3 tygodnie w Polsce, więc trzymamy kciuki za Osakę i także oczywiście tą Indonezję. Chciałabym jeszcze porozmawiać o tym, kiedy jednak pani znajduje czas, między innymi na to, żeby być jurorem w innych konkursach, bo to też oznacza, że jeżeli jest się jurorem, to też się przy okazji ogląda, jak inni pracują, bo co innego brać udział w konkursie, a co innego nie, ale o tym już powiemy Państwu zapraszamy na naszą stronę internetową, naszego Facebooka, tam nasza rozmowa będzie toczyła się dalej, a na antenie życzę wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo. Proszę za nas trzymać kciuki. Pozdrawiam wszystkich słuchaczy Radia Szczecin.
A my rozmawiamy dalej, bo właśnie chciałam zapytać o te wyjazdy, co innego jeszcze w Polsce gdzieś brać udział w konkursach, nie umniejszając absolutnie tym konkursom, ale jechać na Litwę to przynajmniej jest tydzień wyjęty z życia. Jak pani na to znajduje czas?
No nie mam wyjścia. Trzeba sobie poradzić z organizacją czasu, a nie jest to łatwe w moim przypadku, bo ja bardzo często podejmuję spontaniczne decyzje i na przykład tak jak było teraz ostatnio w tym tygodniu o godzinie 23 <laughs> podjęłam decyzję, że jadę do Warszawy. Była to bodajże, już mi się miesza, bo to było chyba zaraz po próbie wtorkowej, którą skończyłam gdzieś tam około godziny 22. O 23 z naszą prezes Ewą Stojek stwierdziliśmy, dobrze, jedziemy do Warszawy, trzeba pojechać, bo tam nasza delegacja będzie reprezentować nas, trzeba dopilnować wszystkiego, zobaczyć, co tam jest, tak, co tam się dzieje, więc siadłyśmy rano 7, nie wiem, chyba 7:40 do pociągu.
Trzeba ich wesprzeć.
Zaskoczyłyśmy tę grupę, która <laughs> też wsiadała do pociągu, zupełnie się nie spodziewali, że tam nas zobaczą. No i pojechałyśmy do tej Warszawy, nie żałuję, przyjechałam wczoraj, więc no tak to jest ze mną, więc organizacja czasu nie jest moim najlepszym Nie najmocniejszą stroną, ale jak widać radzę sobie z tym, więc Kowno, konkurs, znakomity konkurs, w którym mogłam wziąć udział po tej drugiej stronie jako członek jury. Był zresztą no, też wyróżnienie, bo byłam przewodniczącą jury, zresztą w dwóch składów.
Czyli podwójna praca.
Podwójna praca i dwa składy, bo to były dwa konkursy tak naprawdę.
Mhm.
Jeden konkurs chóralny, a drugi konkurs dla młodych dyrygentów, gdzie mogłam zobaczyć pracę w ogóle, jak na Litwie wygląda ten system kształcenia, system edukacji. Od razu powiem, że na bardzo wysokim poziomie byłam pod niezwykłym wrażeniem. Zresztą moimi kolegami byli znakomici specjaliści, bo pan Tomasz Wul z Estonii, Aira Bajrowa pochodząca z Łotwy.
No to pięknie, bo to cała bałtycka, że tak powiem, zaprzyjaźniona część Europy.
Więc tak. Tak. Bardzo dużo rozmów, bardzo dużo ciekawych nowych spostrzeżeń i wymiana doświadczeń, więc no, to są bardzo, bardzo ważne momenty. No i też jakby inaczej się postrzega jakby ten konkurs i te prezentacje chóralne po tej drugiej stronie. W momencie, kiedy widzi się, na co się zwraca uwagę, siedząc właśnie przy tym stole przeznaczonym dla jury, już wiem, w jakim to bardzo szybkim tempie się odbywa. Zresztą no, to jest kolejna moja praca w komisji takiej jurorskiej. To nie przecież pierwszy raz.
Ale trzeba sobie przypominać to, prawda? Bo to się...
Ale od czasu do czasu to wraca. No dokładnie, to są bardzo, bardzo ciekawe.
Mm. Przy okazji myślę, że też jest warto zobaczyć, jak właśnie inne festiwale się realizują, jak to jest robione.
Tak.
Myślę, że to też jest niezwykle istotne. A co na to wszystko Politechnika Morska, gdzie jest pani wykładowcą? Bo przecież te zajęcia odbywają się cały czas. To nie jest tak, że są zawieszane na kołku. Trzeba je jakoś odrobić, trzeba jakoś je...
Akademia Sztuki chyba, bo ja to znaczy pracuję w dwóch miejscach, Politechnika Morska oraz Akademia Sztuki, tak.
Ale tam prowadzę, ale tam w Politechnice Morskiej prowadzę przede wszystkim chór, tak?
Tak, ja jestem tam dyrektorem Centrum Akademickiego, tu pan rektor taką mi funkcję powierzył.
I poszedł na rękę, żeby ten chór tak dobrze działał.
No tak, stąd no, zaraz sobie pomyślałam, że warto ten chór rozbudować, może nie tak od razu, ale po 20 latach pomyślałam, że
No tak.
trzeba to rozwijać intensywnie, ponieważ no, naturalnie rozwija się bardzo zespół mieszany i pracujemy nad tym rozwojem właściwie dzień po dniu, tu przy pomocy wspaniałych specjalistów, Emisja Głosu też zapraszamy wspaniałych nauczycieli śpiewu, żeby młodzi ludzie mogli się rozwijać. Natomiast no, też pomyślałam o tym, że warto może założyć jeszcze jeden zespół i to jest właśnie ten zespół żeński, o którym już dzisiaj wspominałam.
I to nie są te same osoby, to nie jest tak, że...
Nie, nie, absolutnie. To jest zupełnie nowy zespół, świetnie prowadzony przez młodą, pełną entuzjazmu osobę. To jest Dominika Mastalerczyk. Ona mi Nie ukrywam, troszkę siebie przypomina, zresztą nasi chórzyści wielokrotnie podkreślali i śmieją się, że jesteśmy do <laughs> siebie bardzo podobne charakterologicznie, tak, gdzieś tam mamy jakiś taki wspólny, jest tam dużo cech wspólnych. I dziewczyny będzie można też posłuchać, one też już śpiewają bardzo często i teraz będzie można ich posłuchać chociażby podczas sesji Rady Miasta 4 lipca, gdzie będzie, tak, na urodziny Szczecina będzie tam wręczany również tytuł ambasadora Szczecina, którymi również jesteśmy, więc no, dziewczyny się rozwijają też znakomicie.
Czyli tak naprawdę na urodziny Szczecina. W takim razie jak zajęcia w Akademii Sztuki, bo wiemy, że też jest pani profesorem w Akademii.
W Akademii Sztuki, no właśnie, tak, w Akademii Sztuki, znaczy grupa osób, które ja wykształciłam, bo to już zakończyliśmy, właśnie jesteśmy po sesji, to jest grupa wywodząca się w większości, myślę, że w 80% z chóru Politechniki Morskiej. To są osoby, które przede wszystkim z pasji dołączyły do Akademii Sztuki, najpierw będąc członkami chóru Politechniki Morskiej w Szczecinie. To jest również dla mnie naprawdę wielki powód i satysfakcja, powód do dumy takiej pedagogicznej, dydaktycznej. W mojej klasie dyrygenckiej panuje bardzo, bardzo dobra atmosfera.
Ale to z drugiej strony ma pani ich pod okiem, bo oni chyba nie zrezygnowali z chóru będąc...
Tak. Absolutnie nie. Nie, nie.
No więc rozumiem, że
Rozwijają się, mało tego, mają pole do praktyki, więc pracują jako instruktorzy, prowadzą próby sekcyjne i to jest dla nich, no, myślę, że bardzo, bardzo istotne i pomaga w rozwoju. Teraz niedawno, no, dosłownie tydzień temu, moich dwóch absolwentów, no, tutaj miało okazję zaśpiewać dyplom, wielki koncert w Dominikanach, gdzie ponad godzinę programu mogli zaprezentować już pod mój chór, Chór Politechniki Morskiej zaprezentował się pod ich jakby ręką. Byłam bardzo dumna, siedziałam w pierwszej ławce i w pierwszych chwilach mocno się denerwowałam, jak sobie poradzą, ale chyba niepotrzebnie, bo naprawdę było bardzo, bardzo pięknie.
dali radę. Proszę Państwa, ja specjalnie o takie elementy pytam, bo myślę sobie, że wszystko zaczyna się od marzeń. Kiedyś, no to już który rok funkcjonuje chór?
22 lata.
Tak, czas bardzo szybko leci.
Tak, tak.
22 lata zaczęło się od marzeń, a proszę bardzo, proszę, jak to się bardzo pięknie rozwija. Nabór chyba teraz właśnie się rozpoczynają za chwilę, bo rozpoczęły się egzaminy do Akademii Sztuki, więc proszę zwrócić na to uwagę.
Raczej nie. Tak, tak.
Już o klasę nie będę pytała, tylko chciałabym się jeszcze zapytać o te wasze ostatnie występy. No, wystąpić przed lotnikami czyli w Lotniczej Akademii Wojskowej.
Tak.
To zdaje się, że na stulecie Orląt, tak? Szkoły Orląt w Dęblinie występowaliście.
Tak, tak, tak. Tak.
I jak to się stało, że wyście akurat tam wystąpili?
Tak.
Tyle chórów w Polsce?
No, zaprosiła, no właśnie, i taka odległość, prawda?
A oni nas znaleźli, tak?
Bo to jest przecież, tak, niedaleko Warszawy, tak. No, niezwykłe doświadczenie, bo to zupełnie coś innego. Ja w ogóle już w momencie, kiedy mi się wydaje, że już naprawdę wiele zobaczyłam i tak, i to się to dzieje, tak?
Już mnie nic nie zaskoczy?
I to jest, ten miesiąc jest w ogóle niewiarygodny pod tym względem. No tak, dostaliśmy zaproszenie, gdzieś no widocznie nas usłyszano, zobaczono, to tak jak kiedyś nas zaproszono też zupełnie niedawno do programu telewizyjnego, gdzie też z TikToka ponoć ktoś nas wypatrzył i zobaczył naszych wspaniałych, znakomitych naprawdę solistów, którzy śpiewają na takim poziomie jak no, na estradzie różni wykonawcy. No i tam również wykonaliśmy właśnie program taki związany z programem rozrywkowym. Bardzo się podobało. No tutaj specyficzny właśnie klimat tego wydarzenia, bo lotnicy też no, niesamowite pokazy. My też wystąpiliśmy tam z zespołem Organek, czyli z naszymi przyjaciółmi, z którymi już nie, chyba nie zliczę. Myślę, że to był chyba 11. nasz koncert wspólny. Znowu energetyczny, znowu niesamowity. To tu mogę powiedzieć, że to ja poleciłam zespół Organek, żeby też, bo też chcieli zaprosić jakąś dużą gwiazdę, zespół rockowy.
No to zaprosili.
No to zaprosili, dokładnie. Wystąpiliśmy wspólnie, podobnie jak na Tall Ship Races w zeszłym roku.
I wszyscy byli zadowoleni.
Tak.
Chciałabym się jeszcze, przepraszam, że tak już kończę, ale chciałabym się zapytać, czy już wiemy, kto w tym roku będzie, znaczy w przyszłym sezonie na wspólnych brzmieniach?
Tak, już wiemy, ale nie mogę o tym do końca powiedzieć, bo nie mam potwierdzenia takiego na 100%.
A, <laughs> znowu nie powiemy. Aha, i nie są podpisane umowy, jak to się mówi.
Ale mogę powiedzieć tak, ale mogę powiedzieć w ogóle po raz pierwszy tutaj w radiu, że koncert odbędzie się 13 grudnia. Zupełnie inaczej niż w poprzednich latach, bo zazwyczaj celowaliśmy w miesiące jesienne, a tutaj dostaliśmy od Filharmonii w Szczecinie taki termin i też jesteśmy bardzo zadowoleni.
Niż zwykle. Mhm.
Myślę, że przed świętami to, co będziemy...
Będzie się działo. 13 grudnia to jest akurat dobry czas.
Tak.
Jeszcze jest daleko do świąt, a już jest blisko.
Tak, tak, tak. Ale to będzie, tematyka będzie bardzo mocno związana właśnie z tą datą, także możecie Państwo tego spodziewać.
No dobrze, proszę Państwa, chciałam jeszcze zapytać o kilka rzeczy, między innymi o prawykonanie, które 13 października, no ale już nie damy rady. Wszystkiego dobrego, życzymy jednak miłych wyjazdów, ale przede wszystkim odpoczynku. Wiem, że dopiero w sierpniu, ale no, jak się tak sobie układa czas, to tak się ma.
Bardzo, bardzo dziękuję. Tak się ma, nie można narzekać. Bardzo, bardzo pięknie dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję. Sylwia Fabiańczyk-Makuch była założycielka i twórczyni Chóru Politechniki Morskiej, była naszym gościem. Wesołych wakacji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo wzajemnie.